Cześć! Właśnie jadę na kolejną jazdę do stajni Iskra. Już się nie mogę doczekać. Powiem Wam szczerze, że y, co tam jestem, to po prostu zawsze uczę się czegoś nowego, a poza tym no tak miło spędzam czas. To jest taki relaks dla mnie naprawdę. Gdy, gdy wsiadam na konia, to po prostu zapominam o wszystkim innym, nic więcej się nie liczy. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać podczas jazdy, że moja instruktorka weźmie trochę kamerę i, i będę wo- mogła Wam pokazać moje postępy, co robię jeszcze źle, bo tych rzeczy jest naprawdę masa, ale powiem Wam, że złapałam bakcyla i, i naprawdę, naprawdę będę jeździła konno. Nie tylko na naszych koniach, ale właśnie będę tu przyjeżdżać, żeby się szkolić, żeby lepiej jeździć, żeby wiedzieć, co robię źle. Bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby, żebym ja się dobrze czuła i żeby koń, na którym jeżdżę, też się dobrze czuł. Tak? Bo jeżeli no, temu koniowi coś będzie przeszkadzać, no to wiadomo, że fajnie nie będzie, no bo nie będzie się słuchał, będzie robił zupełnie coś innego niż ja chcę, a tak to mam nadzieję, że się z nimi dogadam. Dobra, pędzę, bo już mi za dużo czasu nie zostało. Właśnie jestem już po kolejnej jeździe. Słuchajcie, dzisiaj po prostu kosmos. Był dzisiaj mój drugi galop. Pierwszy był w zeszłym tygodniu, no ale to nawet ciężko nazwać, że to był mój, bo koń sam zagalopował dzięki instruktorowi i ja tylko się trzymałam, żeby nie spaść z konia. Tak, tak, tak naprawdę. I to było przerażenie, strach w oczach i, i tylko czekałam, aż to się skończy. A dzisiaj, dzisiaj to był taki prawdziwy pierwszy mój galop i powiem Wam, że Kurczę, jakie to są emocje, wiecie? Ja sama nie myślałam, że ja tak to będę przeżywała, ale po prostu dalej gdzieś tam ta adrenalina we mnie buzuje. I ja czuję, że ja jestem naładowana na dzisiaj, na jutro tak pozytywną energią. Pewnie ci, co jeżdżą na koniach, jeżdżą konno, to na pewno wiedzą, o czym mówię. A jak ktoś nie jeździ, to polecam, bo naprawdę, słuchajcie, to są takie emocje. A poza tym, nie wiem, no brak mi słów. Po prostu brak mi słów. Jestem, jestem przeszczęśliwa. Bardzo się cieszę, że zaczęłam jeździć, że jeżdżę do tej stadniny, do stajni, że raz w tygodniu chociaż mogę się tam wybrać. Jestem wdzięczna dziadkom i, i babci Regince, że, że spędzają czas z Grzesiem, kiedy mnie nie ma, że się nim zajmują, bo to tak naprawdę dzięki nim mogę sobie na to pozwolić. I jednego chyba, czego tylko żałuję, to to, to że tak, tak, tak późno, że tak późno podjęłam tą decyzję, bo wiecie co? Ja tak naprawdę zmagam się też trochę ze własnym strachem, gdzieś przekraczam swoje granice, bo ja się bałam koni. Mnie konie zawsze fascynowały, ja je podziwiałam gdzieś tam daleka. Nawet, nie wiem, gdzieś tam przez pastuch podchodziłam, głaskałam czasami, ale ja ogólnie bałam się, bardzo się bałam koni. I gdzieś y, dopiero w, w sumie jak kupiliśmy konie, to sobie zdałam sprawę, ale y, no to jeżeli ja się boję, no to co teraz? I cały czas, cały, cały czas sobie stawiam pewne wyzwania, jak to mówią, metoda małych kroczków, pomału. I jest super. Kurczę, naprawdę y, wszystko można, słuchajcie, wszystko można zrobić. Każdy strach można przezwyciężyć. Zawsze można sobie stawiać te bariery coraz wyżej. Ja wiem, że ja tak jestem dzisiaj nieogarnięta, ale no właśnie wracam z tych koni, zajechałam teraz pod przedszkole i mam jeszcze chwilę, bo chłopacy, chłopcy jeszcze jedzą na pewno pod wieczorek o tej porze, więc jeszcze chwilę mam, więc postanowiłam Wam dograć ten kawałek. Powiem Wam szczerze, że dalej jak sobie nawet o tym pomyślę, to mi gdzieś tutaj serducho jeszcze tak wali. Nie, jest, jest mega, jest mega fajnie, po prostu zakochałam się w tych koniach i ja czuję, że to już pewnie będzie ze mną do końca życia. I naprawdę, pomimo tego, że mamy swoje konie i tak naprawdę Nela przecież jest zajeżdżona, jest koniem, który jeździł w stajni kilka lat, to ja chcę i tak jeździć do stadniny, żeby się szkolić, żeby, żeby na-, nabywać tych dobrych nawyków, nie? Żeby to ciągle doskonalić, żeby to było coraz lepsze i żebym nie zrobiła własnym konikom krzywdy, no bo wiadomo, różnie może być. One mogą zrobić mi krzywdę, ja mogę zrobić krzywdę im, moją nieumiejętną jazdą, prawda?
No nic, lecę po tych moich chłopców. I dzisiaj jeszcze mnie czeka w sumie też dużo pracy. Dzisiaj w ogóle wiecie co, pogoda się trochę popsuła, na początku było pięknie, słoneczko świeciło, a w połowie zajęć, jak jeździliśmy, to, to po prostu zaczął padać deszcz. Jestem w ogóle cała mokra, brudna, czuję od siebie konie, <laughs> bo to jest taki specyficzny zapach, no ale to nic. Do przedszkola tylko na chwilę, zaraz do domu, ogarnąć się i idę chyba podsiewać, znaczy podsiewać, podsiewać w sumie może też, ale i wsadzać pomidory, bo kupiłam dzisiaj pomidory, byłam na rynku, zaopatrzyłam się w malinówki, w bawole serca i chyba jeszcze dwa normalne, zwykłe pomidorki też kupiłam, więc będzie trzeba to wsadzić wszystko. Dobra, lecę. Pa!